Cześć, witajcie, z tej strony Mario i dzisiaj witam was w odcinku z Destiny 2. Będziemy sobie grali szturm. Ogółem ja trochę opóźniam, ponieważ... O, w ogóle grałem już tą mapę, Mati. To jest chyba to z tą zakażoną serią. Ogółem szturm polega na tym, że przedzieramy się właśnie przez mapę, zabijając potwory, no i potem dochodzimy do jakiegoś bossa. Są też takie bossy. Gdzie ty tam, Mati, przebiegłeś?
No, bo to trzeba te takie niebieskie coś zbierać.
Upadli zostawili nam kolejny ślad.
O.
A, dobra.
Znajdziemy ich.
Ha, moje. Ogółem gramy sobie dzisiaj z dolarkiem.
Ja mam szybszy.
Ile masz?
Mocy?
No.
929?
Ale nie mocy, tylko pojazdu.
Zobacz.
Ty czego?
Pojazdu.
Upadli poszli tam.
Szybkości.
150.
A to ja mam 160, szybszy jestem.
Co?
No.
Skąd ty masz ten pojazd?
Właśnie nie wiem, jakoś tak wyszło, <laughs> ale no... Powiedz.
Halo.
Dobra, wszystko działa. Musiałem się upewnić. Ogółem lecimy teraz w początek. Co tu za jakiś mały śmieciak do mnie podchodzi? Ej, ten lata dron. Okej. Lecimy tutaj z gameplayem. Zobaczymy, jak sobie będzie radził mój komputer.
Kapitanie, możemy porozmawiać na osobności?
Chociaż na razie nie widzę żadnych ścinek. FPS-y w normie. Chodzi o to, jak to będzie wyglądać na nagraniu, bo to też czasem jest tak, że na...
Zerwałam łącze ze Strażą Przednią. Głosy nie pozwalały mi się skupić. Upadli rozbierają statek i wykradają moje obwody.
Powiedz coś.
No, jestem.
Wiesz co teraz?
Halo?
To...
I rzucę im tam noża. Dostali coś? Dostali. Idziesz?
Czekaj, bo mi się... Chyba mi skraszowało.
Aha, okej. Mam na ciebie czekać, czy idę dalej?
Idź dalej.
Idę dalej, jak coś to podlecisz.
Tak, jak ją Destiny przez to działa.
A to możesz powrócić do tego szturmu?
Tak.
Spróbujemy sobie teraz zagrać drugą bronią, którą przed chwilą odblokowałem. Jest to jakiś taki rewolwer. I zobaczymy, jak on działa. Jak widzicie, grafika jest całkiem spoczko, w miarę kolorowa. Wow, mocne to!
Aha, bo to jest coś takiego.
Uważaj, gdy mnie nie będzie.
Mogę chyba Anię jego tutaj duszek hakuję.
Ta maszyna żeruje na energii elektrycznej.
To technologia z Exodusu. Jeśli dbasz o swego ducha, trzymaj go z dala od indukcji elektrycznej.
Okej.
Dbaj o swoje ducha.
Okej, mam tu bardzo dużo, jak widać.
Kapitanie, lekkie porażenie może mu dodać odwagi.
Muszę się w nich... O Boże, mam bardzo mało HP. Mam bardzo mało HP, ale staram się nie zginąć. Jak tam, Mati, dołączasz?
No, już wyłączam.
Ała, pomocy, ała, na pomoc! Dzięki. To już może jednak zostanę w plecaku.
Stary, zdycham.
Ja już dochodzę. Już lecę.
Dawaj. A gdzie ty się zrespiłeś?
Czekaj, naładuję. W sensie jestem na tej orbicie.
O, jak widzicie, są tu też takie właśnie poszczególne bossy.
Dawaj.
O, jak widać, tam już jest nasz teammate, którego wywaliło. Jak widać, są też podczas tego przedzierania się takie bossy poszczególne, które po prostu, jak widzicie, nie są mega mocne, ale są mocniejsze od tych pomocników, których możemy, że tak powiem, zaobserwować podczas... Jezu, czekaj, bo muszę ożywić gościa, bo masakra. Też taki nieogarnięty. Mocny jest ten pistolet. Ten pistolet... O Boże, ale sobie chłop nie radzi. Idziesz?
Idę, idę. No lecę, muszę dolecieć, bo pojawiłem się tu tam na spawnie. Tym pierwszym.
Okej, dobra, biorę już karabin do ręki. Tu z boku cały czas mi gościu wali. A ja się dziwię, czemu ja bez przerwy obrażenia zadaję.
Bariera wyłączona, a ja żyję. To największy prezent od losu.
Ej, Mati, bo tu kolejny boss się respi.
O, idę, idę, idę.
Moja załoga dawała mi prezenty, ale wszyscy nie żyją od
Dobra, jestem.
Okej.
500 lat.
Dobra, to zobaczmy, co planują upadli, tak?
Okej. Tutaj jest jeden z tych takich botów właśnie poszczególnych. Ogółem w grze mamy dostępne engramy, które wypadają z właśnie takich bossów. Za szturmy dostajemy nagrody, czyli engramy, które otwierają, większość otwiera się automatycznie na polu bitwy. I z tych engramów możemy dropnąć broń lub właśnie elementy broń lub elementy ubioru.
Macierz, ścieżka znowu się otworzyła.
No i też im większa moc, tym lepiej.
Namierzyłem drugą serię impulsu. Nie ma na co czekać.
No a teraz w każdym w ogóle szturmie, na każdej mapie mamy inne zadanie. Tutaj jak widzicie musimy zbierać te niebieskie te, no ale w każdym szturmie trzeba się przedrzeć właśnie przez... Co to jest w ogóle na pojazdach jeżdżące jakieś śmieciaki?
No to są ci gang czego?
A oni umią na tych jeżdżąc.
No tak, to się nazywa gang szczupaków.
To nieźle.
Oni robią najazdy, oni normalnie mogą podczas gry na planecie, tylko chodzenia mogą ci zrobić najazd.
Spróbowałem tu. Właśnie próbuję zebrać te niebieskie rzeczy.
Tak.
Podjeżdżają tu. Jak widzicie, mapy są naprawdę ładne, kolorowe.
No, słyszę cię.
Kogo słyszysz?
Nie, bo Benek się dołączył do kanału.
No, mamy w ogóle kolegę, który tutaj na kanale nam przeszkadza, że tak <laughs> powiem, na Discordzie i nie chce się odczepić. Przynajmniej ja to tak przyjmuję. Bo my gramy, a on cały czas mówi, że no to ja z wami w tym czasie porozmawiam, jak wy będziecie gadali. Grali znaczy. O, coś mnie tu napintala. Gdzie ty tam do góry wlazłeś? Masz sobie miejsce znalazłeś?
Magiczne miejsce.
Idę do ciebie. O, jak widać z łuku strzelasz. Ja w tym czasie wezmę sobie snajperkę.
Gdzie są te impulsy dalej? A tu trzeba przejść. Czy nie? Nie. Nie wiem.
Tutaj, Mati. Nagrywam, Paweł.
Halo? Bardzo się o was martwiłem i o wasz sprzęt.
Jednostka Kate wróciła.
O Boże!
Zawala się wścieknie, że go od tego odsuwasz?
Nie zmieniłem se tego karabinu.
Naprzód!
Maciej, jak się czujesz?
Przez wieki ukrywałam się przed Weksami. Zdradziliście moją pozycję, a teraz upadli są w moim statku i rozkradają go.
Ło, w ogóle robi się w 4 osoby ten szturm.
Jak niby mam się czuć?
No, bo to jest full.
Duchu, jak się czujesz, stary?
Aha, myślałem, że w 3 się robi.
Wow, co to jest?
Gdzie wyście tam przeszli?
No dalej poszliśmy.
W sensie?
No tam musi przyjść takie dziwne coś.
Aha, widzę, okej. Ogółem możemy z trzeciej osoby biegać, kiedy mamy broń białą załączoną, więc też taka fajna ciekawostka. Ogółem broń biała zadaje dużo obrażeń, no ale na przykład kiedy jest boss, no to nie możemy sobie do niego bezproblemowo podejść na bliską odległość, więc jeżeli chodzi o bossy, no to średnio się to sprawdza. Ale poza tym to tutaj jeszcze dalej pojechałeś?
No.
Właśnie próbuję. Tu się trudno jest przejechać. Co tu się pali?
Statek.
Mam tutaj wejść do niego?
No tak.
Ciemno tu jak... Macierz? Ten statek chyba był kiedyś w lepszym stanie.
Tak jak i ja.
A tu jesteś.
Tak jak i ja.
Pozbijamy cię do kupy. Będzie w porządku.
Tu jest jeden z bossów. Znaczy no, jeden z tych bossów takich, może nie do końca tych już najważniejszych, ale to jest już jeden z bossów, których musimy po drodze pokonać. Ponieważ największy boss pojawia się na końcu szturmu lub innej aktywności, którą wykonujemy, więc... Okej, tu jest jeszcze dron, a już zniszczony. Gdzie teraz? Tam o. Co tam jest? Jak my tam chcemy wejść? Ty wiesz? Dolarek.
Gdzie?
No do góry. Gdzie ty jesteś?
No, skacząc.
Aha, tutaj o.
Tu u góry są takie dziwne coś.
Tak, widzę. O Jezu, spadłem. Znowu spadłem.
Na to niebieskie?
No tak, no, po tych niebieskich musisz skakać.
O Boże. Nigdy tam chyba nie wskoczę.
No co jest za cheater?
Aha, bo tutaj trzeba było, okej. Dawaj go. Dobra, leży. Dawaj go. Okej, leży. Engram. Okej, jak widzicie, to jest engram i dostałem jakiś łamacz mitów. Jest to hełm. No i co? Zobaczymy, czy ma więcej mocy. Jeżeli ma więcej, no to dobrze. Zazwyczaj ma więcej, no bo jednak trzeba się posuwać z postępem. No, trochę tego tu jest. Okej.
Tu będzie główny boss.
To będzie główny boss. Właśnie patrzę teraz za tymi...
<clears throat> No, bo to już grałem.
Okej. Ogółem mój
Słyszeliście to?
On będzie taki niewidzialny.
sojusznik... Aha. Właśnie widzę, że jest niewidzialny. To ja zajmę się tymi...
Widzisz niewidzialnego bossa?
Znaczy, on jest tak, wiesz. O Jezu! Ej, dobra.
Ratuj się. Albo wylecz mnie.
Z ciebie leczę, bo prędzej ciebie uleczę niż siebie uratuję. Dobra. O Jezu, uciekł akurat. Bo nejda mu rzuciłem, a on akurat uciekł. Tu gdzieś. Tu jest więcej tych śmieciaków. Jeszcze. Tam jest... O Boże. Ej, weź pomóż.
Nie mogę.
Umieram. Zdycham, biegnę w twoją stronę po to, żebyś miał blisko mnie odrodzić. Bo ostro zdycham.
O Jezu, mam obok siebie starego bossa. Lecę do ciebie. A, jak widzicie, krucho z życiem.
O, mam rakietnicę.
O, jest tu. Pokazał się. To jest ten główny boss już? Ale dobry jest, no.
Tak, to jest...
To jest właśnie ten boss, który jest... Weź, trzymaj się, Mati, bo ostatni jesteś. Chyba.
Tak, ostatni żywy strażnik.
No to uważaj, z góry do ciebie walą, tam gdzie ja leżę. Spróbuj do mnie wskoczyć. A dobra, no już mam ten. Gdzie no? Okej. Tam się znowu drony pojawiły. I znowu te gówniarze tam skaczą.
To nie jest serwitor.
Czyli ta kula?
No.
O, jest tu. Dobra, uciekamy. Ale no scope'y. Dobra. Mam 3 hapsy. Uciekam.
Ty uciekaj, bo ja też ledwo słabo trzymię.
Uważaj, uważaj. Ja ich tutaj... No robią ci plecy, stary, ja ich walę.
Dobra, walę w te... A nie, on uciekł.
Aha, ten serwitor robi to, że oni są niewrażliwi na nic.
Ja.
Żyjesz?
Żyję.
To trzymaj się, bo ja nie żyję. No, nie żyję. Tylko teraz nie zgiń.
Próbuję.
No, dawaj, trzymaj się. Zobaczę, jak tam u ciebie.
No nie, ten boss mnie goni.
Jeszcze 5 sekund. 4, 3. O. Dobra, dziena. O Jezu, te serwitory by trzeba było, chłopie, rozwalić. Boli.
No ten boss mnie wkurza, bo on ciągle za nami łazi. Zginąłem, uważaj ty!
O Jezus Maria. Gdzie jesteś?
Ale ten boss jest wkurzający. Ciągle za nami łazi.
Umieram.
Giń.
Umieram.
Dobra, jeden pocisk z rakietnicy sobie dam i po nim.
Dobra, rozwaliłem jednego serwitora już. Kolejny leży. Gdzie on jest?
Nie wiem, ale wiem, że ja go trafię z rakietnicy i po nim.
Kolejny.
Tu jest! Mati!
Gdzie?
A, ratuj! Zdycha mi to ostro.
Czekaj.
Właśnie wiem.
A, to nie on.
Umarłem. <laughs>
No świetnie.
No właśnie wiem. Jak tam u ciebie? Lipnie.
No nie!
Oje.
No. Tak mało.
Tak mało, no. Mati chciał mnie ożywić, no ale niestety nie wyszło. Może gdybyśmy mieli to...
O.
O Boże, i wszystko od nowa. To lecimy, zdarza się i tak.
Ty tu zostań, tu ja zajdę na dół.
Ej, dobra, ja tu ich będę walił ze snajperki. Ale nie, bo mam dołączanie do sojuszników, nie mogę tu zostać.
Aha, dobra, to aha.
Słyszeliście to?
No.
Słyszeliście to?
Już mnie dołączyło. Ładuje mi. O.
Mam tego EPG.
Okej. A ja bym, wiesz co ja bym zrobił?
Więc mu
Ja bym po prostu stał w miejscu i kampił. I po prostu się bronił.
właśnie się nie da, bo oni się... No w sumie.
Dawaj, stary, chodź tutaj do mnie. Widzisz?
Nie, z dwóch stron brońmy się.
Dobra, że ty bronisz mnie, ja bronię ciebie.
Nie, że dwie linie frontu.
Okej. Plecy masz. Plecy masz głównego bossa.
Właśnie ja go mogę... Jeszcze trzy naboje. Trzy pociski. Nie żyje.
O Boże. Umieram. Lecę tam do ciebie, bo...
Co? Pokazuje mi, że zabił mnie jakiś typu, który stoi na dachu.
Może teraz się uda. Gdzie tam rakietnicę w ogóle znalazłeś?
Znaczy rakietnicę, ja mam rakietnicę, że w ekwipunku.
Mhm, kumam. O stary, mam tu tego.
Tylko to już nie mam na naboi.
Mam tu takiego...
Widzę.
Mam tu tego bossa. Walę w niego z tego. Ej, patrz, jak go mocno obiłem. Jest mocno obity. Jest bardzo mocno obity. Dostał z miecza kilka razy.
Serwitory.
Właśnie widzę. Plecy, znaczy bok mamy.
Chroń ten bok, jak chronię drugi.
Okej, okej.
Okej. Pilnujesz tam drugiej strony?
Tak.
Okej. Pomóc ci z tym serwitorem?
Nie, już załatwiłem jednego.
Tam na daleko masz serwitora. Walę w niego. Dobra. Pomogę ci, bo ja potem nie mam u siebie. Jak tam? Stary, to jest dobra taktyka. A bo on raczej...
Uważaj, bo się ten zaaktywował.
Właśnie wiem. Właśnie prąd.
Trzeba iść na inny. Chodź tu.
Mam tu go. Ej, jest tu! Uwaliłem go.
Ty!
Oczyszczono przeciążenie
Zabiłem go.
Dobra.
systemu. Raport diagnostyczny sugeruje, że powróciłam do normalnego funkcjonowania.
Udało się. Zabiłem go, stary, z tego miecza.
Ja myślę, oczyściliśmy ci cały pokład inżynieryjny.
O, chodź tu. Dobra, mamy nagrody.
Dobra robota. Zavala mobilizuje inne drużyny, by zabezpieczyły teraz statek.
Okej.
Muszę tylko przerzucić na kogoś całą papierkową robotę. Może hop?
Trochę tego jest. Czekaj, nie wychodzi jeszcze, bo się polatamy sobie po mapie, może coś znajdziemy.
Samo nas wywali zaraz.
No wiem, ale migot tu leży wszędzie, więc... No, jak widzicie, bardzo ładnie poszło. Stary, to jest bardzo dobra technika, bo ja z tego miecza na kilka hitów go załatwiłem. <clears throat> No, naprawdę. To było bardzo dobre. No nic. Myślę, że to wszystko w tym odcinku. Odcinek trwał jakieś 23 minuty. Myślę, że szturm fajnie poszedł. No i to wszystko, co chciałem wam pokazać w tym odcinku. Mam nadzieję, że gra się podoba. No i co? Siema, cześć!